Cześć, tu Agnieszka. Pokażę Wam, jak zrobić kotyliony na słomki na przyjęcie urodzinowe dla dzieci. Do zrobienia potrzebujemy kolorowych papierów, kolorowych brystoli oraz szablonów do wycięcia, nożyczek i taśmy klejącej. Z kolorowych, dekoracyjnych papierów będziemy wycinać kształty naszych kotylionów. Żeby było Wam łatwiej, w opisie filmu są gotowe szablony, więc możecie je tylko przyłożyć i wycinać. Składam kartki. I wycinam nasze motylki. Kiedy nasz motylek jest już wycięty, nacinamy na środku dziurkę na otwór na słomkę. Żeby motylek się nie ruszał i nie uciekał, przyklejamy go taśmą. I nasza słomka gotowa. W taki sam sposób możemy przygotować różne wzory. Myślę, że dla przyjęcia dla chłopców furorę zrobią wąsy, a dla dziewczynek usta.